Gdzieś w tych oficjalnych komunikatach wprost się to nie pojawiło, natomiast wypowiedzi później przedstawicieli m.in. Kancelarii Prezydenta sugerowały, że mógł się pojawić temat jednak ambasadorów w trakcie tego spotkania. Nie wiemy, na ile konkretnie panowie rozmawiają na ten temat, bo konkrety to są nazwiska, a tych jeszcze nie ma. Mówimy o takiej pełnej liście, ale właśnie, no wszystko wskazuje na to, że jest jakiś cień szansy na porozumienie w sprawie ambasadorów. Ja wiem, że za prezydentury Andrzeja Dudy to średnio co 2 miesiące mówiliśmy, że jest szansa na przełom, a tego przełomu nie było, choć trzeba przyznać, że na kilku placówkach mamy pełnych ambasadorów już mianowanych przez prezydenta Andrzeja Dudę na wniosek obecnego MSZ-u. No natomiast jest kilka placówek takich bardzo gorących, które są kierowane przez chargé d'affaires i tu jest przede wszystkim Waszyngton, czyli stolica, w której ambasadorem, czy właściwie tym kierownikiem placówki jest Bogdan Klich, były senator Koalicji Obywatelskiej, były minister obrony. No i Andrzej Duda od dawna powtarzał, że nie zaakceptuje tej nominacji i to samo zresztą mówił w kampanii Karol Nawrocki, więc wiemy, że nie ma szans na zaakceptowanie Klicha jako ambasadora w Stanach Zjednoczonych. Ale do tej pory też bardzo sztywno tej kandydatury trzymał się rząd. Radosław Sikorski przede wszystkim mówił, że nie widzi powodu, dla którego miałby wycofywać Klicha. Klich jest w Waszyngtonie, spotyka się z różnymi ludźmi, wrzuca zdjęcia w mediach społecznościowych. Natomiast słyszymy, że i chyba pierwszy raz tak mocno, że pozycja Klicha nie jest pewna. To znaczy, że ta sztywność ze strony obecnego rządu może ulec, powiedziałbym, lekkiemu osłabieniu.
No, patrząc bardzo chłodno, to tak. Lepiej rządowi wycofać się w jakichś sprzyjających okolicznościach z Bogdana Klicha jako kandydata na ambasadora. Teraz jest kierownikiem placówki, nie jest pełnoprawnym ambasadorem. Bo pozostawianie go tam, no to jest proszenie się o upokorzenie. Lepiej już oddać to stanowisko nawet jakiemuś nominatowi prezydenta Karola Nawrockiego. Bo skoro Karol Nawrocki będzie monopolizował ten odcinek amerykański, no to niech już ma bliskiego sobie jakiegoś ambasadora. A jakieś publiczne lekceważenie Klicha, pomijanie go, upokarzanie go, to też będzie upokarzanie tego rządu. Więc lepiej się wycofać z tej kandydatury.
I sam Klich to akurat jest taki autorski pomysł szefa MSZ-u, Radosława Sikorskiego. Pomysł, wydaje mi się, od samego początku nietrafiony. Klich był senatorem, wyjeżdżając na placówkę musiał się zrzec mandatu, więc trzeba było...
Trzeba było zrobić nowe wybory.
No i miliony idą na wybory, które są bez sensu kompletnie. Też Klich nie jest jakimś doświadczonym dyplomatą.
No tak, ale tutaj akurat bym bronił go w tym sensie, że rzeczywiście on jako były minister obrony, on w czasie, ja przypominam, że myśmy wtedy mieli misję wojskową w Afganistanie. On miał bardzo intensywne kontakty w Stanach i one były... I on zresztą te kontakty utrzymywał nawet wtedy, gdy był tylko senatorem. Natomiast no, mówimy o jakiejś dawnej, już starej ekipie w Waszyngtonie, w Pentagonie. No dzisiaj ta ekipa, jak już mówiliśmy, no jest zupełnie inna.
No i właśnie ta nominacja dla Klicha to wyglądało to na takie nominacje po linii bardziej towarzyskiej, bo Sikorski i Klich po prostu byli w jednym rządzie. Nie wydaje się to trafioną nominacją i warto byłoby się z tego w sposób taki z zachowaniem twarzy wszystkich wycofać. Zwyczajnie po prostu z tego wycofać. To jest rzeczą oczywistą, że Karol Nawrocki nigdy, absolutnie nigdy się nie zgodzi na Klicha. A to jest ważna placówka. Stany Zjednoczone, no strategiczny partner. Tam nie może być szefa placówki. Tam powinien być politycznie bardzo dobrze umocowany ambasador, a nie tylko chargé d'affaires.
No ja słyszę rzeczywiście, bo ty powiedziałeś, że to Radosław Sikorski. Ja rzeczywiście słyszę, że Sikorski się uparł na tę kandydaturę, w pewnym sensie nawet wbrew Tuskowi, że Tusk nie był zwolennikiem tej kandydatury, ale po prostu zostawił to Sikorskiemu. No powiedział, słuchaj, bierzesz to na siebie. Oczywiście wszystko było skoncentrowane i nastawione na to, że prezydentem będzie Rafał Trzaskowski.
Ale nie wyszło.
Nie wyszło, bo ja nawet pamiętam, kiedy Rafał Trzaskowski wygrywał prawybory prezydenckie w Platformie, to Radosław Sikorski, gratulując mu na scenie, rzucił do niego: Rafał, podpiszesz mi te 50 nominacji? <laughs> Trzaskowski wtedy w ogóle nie zareagował, to też było dosyć...
A była to taka złośliwość, tak zostało to odnotowane wtedy.
No, ale Trzaskowski przyznał, że dość przytomnie nie powiedział niczego, bo wtedy być może związałby sobie jakoś ręce, choć mało kto by pewnie pamiętał, gdyby on potem wygrał wybory. Natomiast ewidentnie jest tak, że rząd jest jakoś gotowy do rozmowy na ten temat. Natomiast też słyszę, że no to nie będzie tak, że Karol Nawrocki będzie sobie punktowo odstrzeliwywał ambasadorów, że po pierwsze właśnie to musi być pakiet uzgodniony, większy. No i że tutaj nie ma też zgody na to, żeby odwoływać ambasadorów na przykład z powodu tego, że mieli dziadka stalinowca. Mówimy tutaj o Ryszardzie Sznepfie, który kieruje ambasadą w Rzymie. No i tu jest taki też sygnał chyba wysłany do Pałacu Prezydenckiego, Ciszej troszkę o tych ambasadorach, nie krytykujcie ich tak głośno, no bo rząd wtedy się usztywnia. Więc tutaj pola do rozmowy nie ma. I ta kwestia ambasadorów była też jedną z najbardziej takich palących pomiędzy dużym i małym pałacem za prezydentury Andrzeja Dudy. Bo nawet w otoczeniu Donalda Tuska, kiedy się pyta, bo ja na początku miałem wrażenie, pomijając kwestię tego, że Andrzej Duda już po tygodniu nowego rządu zawetował pierwszą ustawę, ale że jednak w pierwszych tygodniach przynajmniej była jakaś próba zbudowania normalnych, w miarę normalnych relacji, tak jak to było możliwe pomiędzy Andrzejem Dudą a Donaldem Tuskiem i to się w pewnym momencie urwało. I nawet w otoczeniu Donalda Tuska niektórzy twierdzą, że jakby zarzewiem tego była właśnie wojna ambasadorów. Bo na początku Andrzej Duda z Donaldem Tuskiem spotkali się. To było pierwsze posiedzenie Sejmu. Jeszcze nie było rządu Donalda Tuska, był dwutygodniowy rząd, chyba był rząd nawet ten nie dwutygodniowy Morawieckiego, bo on się pojawił później, ale to był ten jeszcze rząd Morawieckiego stary z tej poprzedniej kadencji. I oni uzgodnili przede wszystkim kwestię obsady placówki w Brukseli, gdzie Piotr Serafin miał być ambasadorem. Tam czas gonił, bo trzeba było, chodziło o KPO.
Ale na to Andrzej Duda na Piotra Serafina zgodził się tak.
Zgodził się, tak. I potem też się zresztą zgodził na niego, na komisarza unijnego, na bazie tej ustawy kompetencyjnej.
Bardzo szybko.
No i potem miał przyjść Radosław Sikorski do Andrzeja Dudy, żeby rozmawiać już o innych kandydaturach. No i tutaj jest różnica zdań. Rząd twierdzi, czy przynajmniej niektórzy ci zbliżeni do MSZ-u, że Radosław Sikorski po prostu przyszedł dopiąć deal, który Donald Tusk umówił z Andrzejem Dudą. No a z kolei Pałac Prezydencki później mówił, że Andrzej Duda dogadał się z Donaldem Tuskiem na pewne generalia, ale co do szczegółów to żadnych ustaleń nie było. A tymczasem Sikorski wysłał wniosek o wyrzucenie 50 ambasadorów. No i tu się wszystko urwało. Potem to się troszeczkę rozluźniło, jeżeli chodzi o kwestię obsady ambasady w Izraelu, ambasady w Ukrainie, o ile dobrze pamiętam. No natomiast Stany się nie odblokowały. Wydaje mi się, że tutaj to dogadanie się proste nie będzie. Ale też trzeba pamiętać, że bodajże rzecznik prezydenta Rafał Leśkiewicz już jakiś czas temu mówił, że to nie jest tak, że wśród tych kandydatów zgłoszonych przez MSZ nie ma ludzi, którzy zasługują na te stanowiska, że tam jest wiele kompetentnych osób i zawodowych dyplomatów. Natomiast też to, o czym powiedziałeś, że być może lepiej będzie dać Waszyngton jakiemuś nominatowi Karola Nawrockiego. No ja usłyszałem w otoczeniu premiera coś takiego, że To raczej nie będzie tak, że to będzie nominat Karola, że to będzie człowiek Nawrockiego, że to będzie człowiek, który będzie współpracował z Nawrockim, ale niekoniecznie człowiek Nawrockiego.
Ale taka wymiana Klicha na kogoś innego, jak wspomniałeś, nie może odbyć się tak samodzielnie. Bo to byłoby trochę przyznanie się do błędu i do klęski przez obóz rządowy. Faktycznie to musi być wymiana jakaś pakietowa. Jakieś pakietowe porozumienie, w ramach którego elementem Klich będzie tylko jednym elementem, a całość będzie można sprzedać pod takim znakiem, że oto choć fundamentalnie różnimy się politycznie, to jednak w sprawach fundamentalnych dla państwa, czyli bezpieczeństwo, polityka zagraniczna, potrafimy się porozumieć. I to jest bardzo realne i wydaje mi się, że to by sprzyjało i jednej, i drugiej stronie. Bo Karol Nawrocki nie prezentowałby się jako taki człowiek, który sypie piach w tryby, który wkłada kij szprychy rządowi, tylko jednak współpracuje w sprawach najważniejszych dla państwa. A premier Donald Tusk miałby okazję, żeby się po prostu wycofać z tej nierozważnej nominacji dla Bogdana Klicha.
No i jeszcze Karol Nawrocki mógłby po prostu ogłosić sukces. Mógłby powiedzieć, zobaczcie,
Miał być Klich, nie ma Klicha. Mój sukces, tak.
Andrzej Duda nie potrafił załatwić tej sprawy z Tuskiem, a ja, choć jestem do niego wrogo nastawiony, potrafiłem to załatwić. Więc myślę, że jemu też będzie zależało na tym, żeby jednak w tej sprawie się dogadać.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.